Chwała ojczyźnie. Chwała ojczyźnie, panie generale.
Szefa szkolenia o wręczenie wyróżnień.
Chwała ojczyźnie.
Nie, pan generał nie mógł przyjść, bo on teraz jest dowódcą operacyjnej.
Chwała ojczyźnie, panie generale.
Chwała ojczyźnie.
Tak samo chciałem podziękować za porządne dowodzenie podległymi Wam pododdziałami, za dbałość o sprzęt, za realizację zadań w ramach misji, zobowiązań sojuszniczych, a także tych w garnizonach i na, na poligonach. Życzę satysfakcji służby wszelkiej pomyślności osobistej oraz najbliższych. Dziękuję bardzo.
Proszę pana.
Podoficera piętnastego Pułku Przeciwlotniczego, który w dwa tysiące dwunastym roku został wyróżniony zaszczytnym tytułem podoficera roku Wojsk Lądowych. Młodszy chorąży sztabowy Tadeusz Królczyk zajmuje stanowisko dowódcy plutonu w baterii technicznej. Posiada bardzo dużą wiedzę specjalistyczną i ogólnowojskową, potwierdzoną w trakcie ćwiczeń i kontroli prowadzonych przez przełożonych. Brał udział w siódmej zmianie polskiego kontyngentu wojskowego w Afganistanie. W czasie z jednego z patroli, jako dowódca grupy ochrony, opanowaniem oraz profesjonalizmem przyczynił się do wyprowadzenia kolumny spod ostrzału, ewakuacji z pojazdu ciężko rannego żołnierza oraz sprawnego zabezpieczenia ewakuacji poszkodowanego z pola walki. Grupa, w składzie której służył w trakcie misji, została wyróżniona przez redakcję Polski Zbrojnej Buzdyganem dwa tysiące dwanaście, a chorąży Królczyk decyzją ministra obrony narodowej Kordzikiem Honorowym Sił Zbrojnych Rzeczypospolitej Polskiej.
Wszystkiego dobrego. I tutaj i podziękowania, i gratulacje. Wszystkiego dobrego.